A więc ja witam wszystkich, z tej strony Matizek, a dzisiaj, jak wam obiecałem wczoraj na poście, będzie odcineczek z <clears throat> nowych sneak peeków. A więc tak, mamy tutaj takie cztery nowe sneak peeki. Dobra, no to więc przechodzimy do pierwszego. A więc tak, pierwsze to jest, jak już możecie widzieć, A B C w Starym Jarosławie. I mamy tutaj trzy nowe samochody. Mam nadzieję, że będą wszystkie, no bo fajne są. A więc tak, no to pierwszy to jest Opel Astra J, który był na wcześniejszej sneak peekach tam, co nagrywałem ostatnio. Yy, Kolejny, tu mam już to, już wy wiecie, ale tutaj właśnie też ładnie sobie stoi, zaśnieżone oczywiście, drogi całe i auta ubrudzone, fajnie. Yy, Kolejnym nowym autem, którego już nie było na sneak peekach, to jest Opel Insignia, chyba to jest kombi, jak się nie mylę. No a za tą Insignią stoi jeszcze stara Opel Zafira, ta taka pierwszej generacji. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo tak wyższa to raczej to jest Zafira. No to tyle z tego pierwszego sneak peeka, bardzo ciekawy, jak widzicie, no mi się bardzo podoba. Kolejny sneak peek mamy zimę, to jest Sęczkowo. No to pierwszą uwagę nam przykuwa y, Mercedes Sprinter, który będzie pewnie zremake, zremakeowany. I mnie to cieszy, bo wreszcie, bo im się tak trochę średnio jeździło. No sami wiecie, jak ktoś ma, to tak nie fajnie się nim jeździło, taki był, no nie wiem w sumie jak to nazwać, a teraz mam nadzieję, że będzie wreszcie fajny, więc może się będzie właściwie opłaca-, opłacało nim jeździć, bo tutaj wygląda tak nawet fajnie. No i pociąg, który też leci tutaj z niego ten śnieg jakby tak, no za nim tutaj, jak widzicie. Na kolejnym sneak peeku mamy przy-, tutaj ten tory przed Darłowcem, tutaj. Tu będą mieć już pociągi wreszcie, także według mnie bardzo fajnie, że będą mieć tutaj pociągi. Taki fajny przejazd będzie i będzie oczywiście on działał, także fajnie. No i Renault Laguna, jak widzicie, zremakeowana, można po felgach poznać i w ogóle, no naprawdę teraz to też bardzo jestem zaskoczony, ale fajnie, że wreszcie będzie zremakeowana, bo no ogólnie to fajne auto, po prostu takie było trochę zepsute, a teraz będzie takie, no fajne mi się, mam nadzieję, bo tutaj fajnie wygląda, więc no to jest kolejny. No i ostatni sneak peek, też jeden chyba, albo nawet dwa, mój ulubiony. Mamy tutaj Malechowo. Yy, tutaj mamy straszne zaspy, tylko ciekawy jestem ta zaspa co jest, czy, ją, czy ona będzie, czy nie, no bo tutaj musi jakoś autobus dojeżdżać przecież. No, ale bardzo tutaj fajne są te zaspy, no super, zima, no taka realistyczna bardzo nawet. I bardzo ładne Audi osiemdziesiąt. E, tak właśnie czułem, że na jeden z odcinków kiedyś mówiłem, jakby dodali D W, że tam takie stoi takie Audi, takie całe jakby taki wrak, taki pog-, taki pognity, taki zardzewiały cały. No i tak mówiłem, że możecie sobie zobaczyć, bo tak mi się wydaje, że tak mówiłem, że coś czuję, że mogą to dodać, no bo tak w sumie tak to tak czułem. No i rzeczywiście to Audi chyba będzie, no bo skoro jest na sneak peeku, no to raczej na pewno powinno być. No i bardzo ładne jest, jak widzicie, pie-, fajne. Mi się bardzo podoba. No i co? Takie cztery oto sneak peeki na dzisiaj. No i jeszcze zaraz sobie pójdziemy na Trello, więc za chwilę się jeszcze widzimy. A więc dobra, ja już jestem na Trello, jak widzicie. Yy, tutaj się zmieniło tak, no to w sumie tutaj jedna rzecz teraz, bo na upcoming nam tutaj, w sensie no nie, że ten, tylko ogólnie z-, zima już po prostu jest jako zrobiona.
Yy, to to dzisiaj zauważyłem rano. No i tu to chyba się już nic nie pozmieniało. Tak mi się wydaje. No więc co widzę, z tego odcinka to na tyle. Bardzo fajne przede wszystkim sneak peeki. No i co? Widzowie, jutro update, więc czekamy. Jak będą jakieś informacje, to oczywiście wam będę pokazywał, albo tam... No... Zawsze będzie jakaś informacja, jak coś się pojawi, więc z tego odcinka to na tyle. Ja sobie żegnam, MATIZEK, cześć.